F C dwadzieścia pięć wystartowało, więc dzisiaj oficjalnie rozpoczynamy sezon E A F C dwadzieścia pięć i zaczynamy od WebAppa. Przypominam, że odbudowujemy powolutku ten kanał, więc łapeczka do góry będzie bardzo, bardzo pomocna i dajcie znać w komentarzu, co wy trafiliście w ten pierwszy dzień FIFA dwadzieścia, FIFA, E A F C dwadzieścia pięć. Jedziemy do WebAppa. Moje główne konto i zobaczmy, co się wydarzy na tym moim głównym koncie, bo mamy pierwsze paczki. Czy właśnie trafiłem informa pierwszego, który sprawił, że mamy dziesięć tysięcy końców? Bardzo mi się to chyba podoba. Natomiast ja sobie squickselluję tego pierwszego, a całą resztę wyślę oczywiście do klubu. Dobra, ej, to jest dobry początek na ten moment. Lecimy. Kolejna złota paczka na ten moment. Hwang Hee-chan. I oprócz tego nic specjalnego nie trafiamy. Natomiast cały web app wygląda wręcz identycznie jak w F C dwadzieścia cztery i ogólnie taki vibe, e, powiem wam szczerze, e, że tutaj wszystko wygląda tak jak w F C dwadzieścia cztery. Jak sobie oglądam mecze, e, jakieś tam, e, od osób, które... Mm, zobaczmy, e, Ultimate, Loana mamy. Kimmich, o matko jedyna. Jak oglądam sobie streamy od osób, które już mają FIFA, to też to wygląda jak F C dwadzieścia cztery. Natomiast myślę, że w kontekście całokształtu, myślę, że to może być nawet spoko opcja, ponieważ ta gra nie wygląda... Nie, ja wychodzę z założenia, że ta gra nie była, nie była zła. Lecimy z paczkami wymiennymi. Tutaj, jeśli coś naszpuncimy fajnego, to będzie bardzo, bardzo dobrze.
Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam.
E, wiecie co, ja to będę sobie quicksellował, żeby coś tu móc naszpącić jeszcze szybciej. dziesięć tysięcy coinsów już mamy. No ten inform dużo nam tutaj pomógł, że tak powiem. Mm, Klaus, dobra, to sobie wyślemy do klubu. Zobaczmy dalej. Cztery paczki wymienne. Chwalcie się wiadomo w komentarzach, co wy potrafialiście. Ugarte z Manchester City. To, uuu, dwie karty rzadkie. No nieźle, no nieźle, no nieźle. I czy coś jeszcze? I David Raya na pozycji golkipera. W porządku, w porządku. No i tak to wygląda w tym momencie. Dodatkowo możemy sobie squicksellować stroje, które tutaj wziąłem. A nie można, bo są one znowu, znowu jest chyba identyczna sytuacja, czyli e, stroje są jako e, make item active, away kit tak samo make active i powinniśmy teraz móc squicksellować te stroje. Ale czy to nastąpi? Czy nie nastąpi? Dokładnie tak. Quicksellujemy i już mamy jedenaście i pół tysiąca. No, nieźle, powiem szczerze, nieźle. Jestem wręcz... A, aha, no okej, no bo, no tak. Jestem wręcz w szoku. Idziemy teraz na moje konto Road to Glory. Uwaga, komunikat! Dzisiaj o czternastej trzydzieści na Twitchu LisekHD Podłoga, link w opisie, odbędzie się wielki pack opening w E A F C dwadzieścia pięć. W nowej Fifie, już z samej Fify, więc to nie będzie web app, więc oficjalnie na streamach zaczynamy F C dwadzieścia pięć też dzisiaj, w czwartek o tej czternastej trzydzieści. Pamiętajcie, że streamujemy tylko i wyłącznie na Twitchu, więc wpadajcie, do zobaczenia. Wracamy do R T G mojego konta. No i jesteśmy na moim koncie Road to Glory, tutaj to samo, e, wybieramy sobie Francję, bierzemy jakiś Pierwszych lepszych zawodników. Na wypożyczenie nie mamy tak naprawdę nikogo ciekawego. Jedziemy dalej, więc będziemy sobie podobny. Podobny też tutaj Francja, pięknie, Bayern Monachium, no bo to będą karty na Quicksell. Natomiast zobaczmy, czy coś ciekawego będziemy tutaj mieć. Mamy paczki, raz, dwa, trzy. To samo, dokładnie to samo. Ultimate Loan. Aha, okej, czyli to wszystko. Ja myślałem, że za to, że kupiłem wersję Ultimate, to za to dostałem tą paczkę z Ultimate Loan wyp- na wypożyczenie. Natomiast, no, wszyscy chyba dostają tą paczkę. Zobaczmy, czy może tutaj też jakieś szczęście będzie. No nie, czyli ten Inform, te dziesięć tysięcy na samym początku, no, oddało, coś oddaje, oddaje cały czas bardzo dobrze. Zobaczmy, czy coś tutaj ciekawego sobie odpalimy i coś ciekawego trafimy, bo no to, to będzie konto Road to Glory. Ja zostawiam, tak powiem wam całkowicie szczerze, Kimpembe! Wow, Kimpembe to jest dobry traf! Ej, tak szczerze, compare price sześć tysięcy coinsów. No karta na nie, nie, niewymienna, więc, yy, więc yy, fajnie, w sensie yy, wykorzystamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, jedziemy z paczkami wymiennymi. Natomiast ja będę z wami całkowicie szczery. Ja co roku nowe konta zakładałem. I jak na przykład trafiłem Ronaldo Nazario Lumpa Pumpa, to też trafiłem go na nowym koncie. Natomiast to się troszkę pozmieniało. I w tym roku na przykład, mimo że miałem nowe konto, to totalnie nic nie trafiałem. Nic na tym i Lisek F C, no bo jak sama nazwa wskazuje, Lisek F C. I tak samo na koncie Road to Glory, które odpaliliśmy, no, tylko że my odpaliliśmy je w maju. Ale tam mam wrażenie, że w ogóle lepiej leciało niż, niż na tym głównym koncie. Więc y, będę z wami całkowicie szczerym, że w tym momencie y, będę miał te same konta po prostu co w poprzedniej Fifie. Y, I tutaj się nic nie zmieni. O, my no! osiemdziesiąt siedem! Wow! Tylko czy ja na szponce i czy ta karta w ogóle będzie coś warta? Chyba nie. Chyba nie. W sensie, no w ogóle ja dosłownie jeszcze w tym momencie, jak sobie... O, nawet w tym momencie mogę wam pokazać. W tym momencie dobijam trzydziesty poziom. Jak już oglądacie ten film, to już jest po ptokach. Natomiast w tym momencie jeszcze dobijam trzydziesty poziom w poprzedniej, w F C dwadzieścia cztery, żeby mieć tą paczkę pięć iks osiemdziesiąt cztery plus. No natomiast tutaj Maignan dwadzieścia pięć tysięcy, no ale no nie, no gdzie, no on tyle nie będzie kosztował. No ale jak tego odcinka nie moglibyśmy zakończyć jakoś specjalnie, specjalnie dla was, widzowie, więc tutaj paczka za pięćdziesiąt tysięcy, zrobiłem sobie Hybrid Nations na moim głównym account, yy, no bo mieliśmy końce, więc Around the World yy, właśnie zostało poczynione. I zaczynamy od paczki, zaczynamy, no kontynuujemy paczkę za pięćdziesiąt tysięcy, natomiast pierw paczka X dwa Players Pack, Terrier, zacnie, zacnie to wygląda. Natomiast teraz paczka za pięćdziesiąt tysięcy, wow! W pierwszy dzień, bez Fify, samym web-upem, trzymajmy kciuki, może Kylian Mbappé? Zapraszam serdecznie. Ale dobra, może...
Widzi... Antony, no nie no, o kurde, on ma osiemdziesiąt dwa tempa. Widziałem lepsze paczki. Delikatnie mówiąc, widziałem lepsze paczki, więc wysyłamy to sobie do klubu niestety. E, to no quickselluję, nic z tym nie zrobimy niestety. Natomiast jeszcze mamy paczkę z podglądem, paczka za siedem i pół tysiąca, hola, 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 hola. Bum! Gundogan osiemdziesiąt siedem! W porządku! W porządku! Jak majną? Jeszcze, oj, fajnie to wygląda. Tylko końców nie mam, więc nie kupię na ten moment, chociaż możemy zobaczyć sobie jeszcze tylko cenę pana Gundogan. Ileż on kosztuje? No dajmy jakąkolwiek. Czy to jest... No nie no, impossible, żeby on tyle kosztował. Ej, jakim cudem? Niemożliwe. Ty. Halo. Wiecie co, jeśli tak jest, to ja se chyba go wystawię, w sensie kupię. I może spróbujemy. A Maignan? W sensie Mike, ile Mike? Bo jeśli może Mike też będzie miał cenę jakąś z kosmosu? No nie, on nie ma ceny z kosmosu. Ale czemu Gundogan ma taką cenę? To znaczy, to i tak tego Maignana warto będzie wziąć z mojego konta R T G. Muszę, muszę, muszę to przekminić. Ale tego Gundogana, tylko czy on nie ma przypadkiem widełek jakichś z kosmosu? Sprawdzam Futbina jeszcze od razu. On ma widełki, dobra, never mind. On ma widełki osiemdziesiąt pięć tysięcy. No, czyli to będzie pewnie Foderinho potężny, więc chyba nawet nie ma sensu. Możecie dać znać. Możecie dać znać, czy brać go, czy nie, w tym moim preview packs. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się dzisiaj o czternastej trzydzieści na Twitchu. Twitch, LisekHD, podłoga, link macie w opisie. Zapraszam serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!